Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets, cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer, ain't stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up, we gon' always win. Promise that that's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promise to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex. Win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no, taking no, taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss, no loss, no loss. Look, I'ma always win. Loss now. I'ma always win.
Czy znasz to uczucie, kiedy planujesz, że codziennie zaczniesz się ruszać, podejmiesz jakąś aktywność, zrobisz godzinny trening i nagle okazuje się, że przychodzi taki dzień, kiedy nie do końca ci się chce. Finalnie nie robisz takiego treningu, masz wyrzuty sumienia i linczujesz się, że nic nie wyszło. I w takich momentach warto sobie zdać sprawę z tego, że wystarczy 5 minut. 5 minut to zawsze lepsze niż nic. I najtrudniejszy jest dla nas zawsze ten pierwszy krok, czyli ubranie się na trening czy wyjście na zewnątrz. I kiedy już się ubierzemy, czy właśnie wyjdziemy, okaże się, że nasz trening potrwa nie 5, a może 10, może 15 minut, być może nawet godzinę. A dlaczego tak jest? Ponieważ w trakcie aktywności wydzielają nam się endorfiny, czyli hormony szczęścia, pobudza się układ nerwowy i dzięki temu mamy więcej energii i więcej chęci do dalszej aktywności. Pamiętaj, że ruch to nie kara ani obowiązek, który trzeba odbębnić, tylko coś, co ma ci dać przyjemność zarówno dla głowy, tak i dla ciała. I nawet jeżeli faktycznie zrobisz coś tylko przez 5 minut, to to będzie na plus, bo zrobisz już coś dla siebie i pamiętaj, 5 minut to lepsze niż nic, a właśnie te małe kroki tworzą wielkie zmiany. Co możesz zrobić przez te 5 minut? Na przykład kilka prostych asan jogi, tak żeby rozciągnąć ciało, kilka przysiadów albo pajacyki, albo po prostu wyjść na spacer dookoła domu.
I pamiętaj, że motywacja nie spada z nieba. Nie możesz na nią czekać. To działanie powoduje, że się motywujesz, a nie na odwrót. Więc zrób już pierwszy krok, zacznij działać od razu, bo być może właśnie w ten sposób zbudujesz zdrowy nawyk.